Pamiętacie, do tej pory spoiwem całej tej śmiesznej koalicji trzynastego grudnia był antypis i osiem gwiazdek. Skończyło się spoiwo, na siłę sklecili jakąś rekonstrukcję, no to pozostało im tylko jedno – straszenie rozliczeniem. I oto pani Nowacka, dziś również z inną panią w telewizji publicznej, mówiły o tym, że jednak są w kontakcie z C B A i są na dobrej drodze do tego, żeby wykazać głębokie błędy prawne w konkursach ministra edukacji i nauki.
Nie działa.
My współpracujemy jako ministerstwo również z C B A. Jesteśmy naprawdę na dobrej drodze wykazania pewnych głębokich błędów prawnych działania ministra Czarnka i to będzie początkiem poważnych rozliczeń.
No to coś pani pokaże, pani Nowacka. Otóż jeszcze w maju otrzymałem od prezesa Rady Ministrów, z kancelarii prezesa Rady Ministrów, takie oto postanowienie o umorzeniu postępowań w sprawie programów ministra edukacji i nauki. I co tam czytamy, pani minister Nowacka? Czytamy mianowicie, że po przeprowadzeniu postępowania wyjaśniającego i rozpatrzeniu całości materiału dowodowego należy stwierdzić, że w zarzucanych panu Przemysławowi Czarnkowi czynach brak jest znamion naruszenia dyscypliny finansów publicznych. Innymi słowy, zarzuty postawione w postanowieniach o wszczęciu postępowania wyjaśniającego nie potwierdziły się. Dalej mamy postanowienie o umorzeniu postępowań wyjaśniających w sprawach o naruszenie dyscypliny finansów publicznych. I co czytamy w uzasadnieniu tego postanowienia o umorzeniu w Kancelarii Prezesa? Czytamy w końcu, po dłuższych wyjaśnieniach, że w związku z powyższymi rozważaniami, w których rzecznik stwierdził, że pan Przemysław Czarnek jako minister edukacji i nauki nie popełnił czynów naruszających dyscyplinę finansów publicznych polegających na udzieleniu dotacji z naruszeniem zasad udzielenia dotacji określonych w komunikatach ministra o ustanowieniu programów, odnoszenie się do kwestii przypisywania wyżej wymienionemu winy jest bezprzedmiotowe. Reasumując powyższe, z uwagi na brak podstaw do wystąpienia z wnioskiem o ukaranie, postanowiono jak na wstępie. Dla pani informacji, pani Nowacka i ta druga pani piękna, która mówiła o jakichś nieprawidłowościach w laboratoriach przyszłości, otóż miliard złotych to wydały szkoły, nie minister edukacji, i w tych szkołach, także w szkole najbliższej pani, niech pani zobaczyć, jest sprzęt komputerowy, informatyczny najwyższej jakości na świecie. Więc jeśli pani widzi jakieś nieprawidłowości, to niech pani przejrzy na oczy. Natomiast dla pani informacji, wszystkie programy ministra były dokładnie tak samo sformułowane, jak te, o których mówił właśnie Rzecznik Dyscypliny Finansów Publicznych przy prezesie Rady Ministrów Donaldzie Tusku. Powtarzam, umorzone postępowania, wszczynane na wniosek służb nasłanych przez was. Weźcie się do roboty, przestańcie straszyć. Nie strasz, nie strasz.